Ja mam kłopoty z kręgosłupem, ja powinienem w tej chwili wyjść, wrócić, ukłonić się, wy powinniście krzyczeć bis, bis. Ja bym zabisował, ale ponieważ tak w krzyżu mnie boli, za gorąco jest, to ja po prostu poszedłem, wróciłem. No i bym powiedział, jeszcze zaśpiewamy jedną biesiadną piosenkę. Tyle mi zostało, co mi nakapało. Jak przyjdzie policja, będzie prohibicja. Siedzę w swoim domu w kącie, w przytulnych walunkach. Jeszcze wczoraj było ciepło, grzało choć odsłonka. Dzisiaj coś im nawaliło i się prąd wyłączył. Tylko zacier jest na chodzie i z rurki się sączy. I tyle mi zostało, co mi nakapało. I jak przyjdzie policja, będzie prohibicja. Wody wczoraj mi naciekło prawie pół miednicy. Dzisiaj dup i wywaliło rurę w kamienicy. Tych żeberek, co pod oknem, ogrzać już nie sposób. Gdyby one były z mięsa, miałbym chociaż rosół. A tak to tyle mi zostało, co mi nakapało. Jak przyjdzie policja, będzie prohibicja. Teraz kranów mi nie leci, w łazience mi cuchnie. Gaz też wonny to nie włączam, bo nóż wybuchnie.
W kuchni mrozi się lodówka, ale też zewnętrznie. Pralka tylko wtedy chodzi, kiedy biorę ręcznie i tyle mi zostało, co mi nakapało. I jak przyjdzie policja, będzie prohibicja. I tak jest każdego roku, kiedy przyjdzie zima. Myślę, przyjdzie jeszcze jedna i blok nie wytrzyma. Póki co by ta następna nie dała we znaki, kupię drugi telewizor, by mieć dwa baniaki. I tyle mi zostało, co mi nakapało. I jak przyjdzie policja, będzie prohibicja. Ojej! Thank you, thank you. Dziękuję pięknie, dziękuję.
A my bardzo dziękujemy za przyjęcie zaproszenia do Krynicy. Teraz... O!
Kredki z 18 minut trwają. To dajcie mi chociaż jakąś wodę.
O właśnie. Sekundkę. Dajmy wodę. Za chwilkę będzie woda, natomiast ja szybciutko wykorzystam taką minutkę małą, żeby Państwa zaprosić na przyszły rok. Mam nadzieję, że może nasz gość pojawi się ponownie w jakiejś energetycznej, cudownej, fajnej wersji. Dzisiaj przyjął zaproszenie do nas, to ostatnie spotkanie w ramach akcji Lata z Mierzeją, ale już jutro zaczyna się trasa Bułgaria, Rumunia, Tolkmicko, Wejherowo. Krążą pogłoski, że wystąpi z trzygłowym cielakiem i kobietą, której odbija się sadzonym jajkiem. Także wszystko przed nim. Poczekajcie, tylko wodę. Wodę! Tak, woda. Już sekundkę, jest woda. Wody ci u nas dostatek.
I rzeczywiście uwierzyli w to, że chciałem wodę.
Posłuchajcie, nasz gość znany jest z tego, że wyskoczy za chwilę, da w żyłę i wróci.
Słuchajcie, dobra. To w takim razie, bo tu jest życzenie, żeby ballada o wyklętych kredkach, tak? Dobra, będzie ballada o wyklętych kredkach. Wrócił mały Jaś ze szkoły, widać wzrok ma niewesoły, jak i smutek ma na twarzy i z mamusią nie chce gwarzyć. Tatuś łezki zauważył, plecak zdjął mu i go zważył. Twój tornister jest zaletki, bo dyrektor zabrał kredki. Jakie kredki ci dyrektor zabrał? Czerwoną, różową i żółtą, zieloną, niebieską, fioletową. Mógłbyś powtórzyć tatusiowi, bo tatuś chciałby zapamiętać, jakich kredeczek nie masz w piórniczku. Oczywiście, tatusiu, powtarzam. Czerwoną, różową i żółtą, zieloną, niebieską, fioletową. Mamuś ręce załamała, sama też się rozpłakała. Czemu was dyrektor męczy, bo nie chce widzieć w szkole tęczy. Tatuś stężał wnet na twarzy, lecz przytomnie zauważył, że być może Czarnek wie, że w kredkach tkwi LGBT. W jakich kredkach? Czerwonej, różowej i żółtej, zielonej, niebieskiej, fioletowej. Mamuś mówi, synku mały, powiedz, jakie ci zostały, byś malować mógł od nowa, czarna, biała i brązowa. Na dodatek nasza pani ma ubytek kredek za nic i nam rzekła, moje brzdące, namalujcie nimi słońce. Jakimi kredeczkami słoneczko masz namalować? Takimi, jakie w piórniku są. Czarną, białą i brązową. Jaś położył je na stole, Tata szepnął ja dzyndzole. Bo tata wymyślił takie przekleństwo, oddzyndzol się, żeby nie uczyć synka brzydkich słów. I wy się nauczcie tego przekleństwa, bo ono robi niesamowitą furorę w domu. Przyjdziecie teraz, siedzi taka nabzdyczona córka albo syn. Gdzieś ty tyle godzin była, mama? Gdzieś ty tyle godzin była? Ja od rana jestem na fejsie, nie mogę się oderwać, tyle się działo, nikt mi kanapki nie zrobił, kiedyś umrę przez ciebie. A wy mówicie do niego, słuchaj, tam jest lodówka albo dzyndzel się. I wiecie, że na tydzień macie gówniarza z głowy, bo w internecie nie ma słowa dzyndzel. Zanim znajdzie cisza, spokój, kultura. Także uczymy się tego przekleństwa. Dobrze. Jaś położył je na stole, tata szepnął ja dzyndzole. Potem zaś się palnął w ciemię, rzekł namaluj im zaćmienie. Jakimi kredkami masz zaćmienie namalować? Takimi, jakie w piórniku są. Czarną, białą i brązową. I Jasio rączką otarł nosek, a co z tęczą mówcie proszę. Więc mama, tuląc główkę małą, mówi tęczę wal na biało. I teraz Jaś wraca z domu do szkoły, ale w strasznie ponurym nastroju. Idzie mały Jasie do pani, a humorek ma do bani, bo go zwoje mózgu bolą, że go z klasy
Wydzyndzolą.
A nie, bo wypierdolą. Wypierdolą, bo Jaś był mądry chłopczyk i wiedział, że jak przyjdzie do szkoły i powie do kumpli oddzyndzolcie się ode mnie, to będzie miał do końca życia ksywę dzyndzel. W związku z tym zachował się jak mężczyzna i wy się zachowacie jak mężczyźni i nawet dziewczyny się zachowają też jak mężczyźni i śpiewamy. Idzie mały Jasie do pani, a humorek ma do bani, bo go zwoje mózgu bolą, że go z klasy wypierdolą. Jezu, jak ja lubię wami manipulować. Ja się w tej chwili czuję jak prezes na Nowogrodzkiej.
No nic, lecimy dalej. Bo to mówiłem, wiecie Państwo, to trwa 17 minut, a jak przyjadę na początek następnej wakacji, to już to będzie utwór taki, że przyjadę z orkiestrą kameralną w tym pieśni. Pani dzieło obejrzała, ręce tylko załamała i do dyrektora goni, a ten do ministra dzwoni. Panie ministrze, jaś tęczę namalował. A jakimi kredkami, skoro miał kredki do malowania tęczy zabrane? Panie ministrze, takimi, jakie w piórniku są, czarną, białą i brązową. Gdy minister to usłyszał, to zapadła straszna cisza i wyrzekł słowa niepojęte, Jaś będzie moim asystentem. Jasio wraca znów ze szkoły, lecz tym razem jest wesoły, krzycząc bicie mi oklaski, będę miał świadectwo w paski. Za co, za co krzyczy tata? Skąd świadectwem tym zapłata? Bo wymyśliłem, a wy ze mną polską tęczę suwerenną. Jakimi kolorami malowano? Takimi, jakie w piórniku są. Czarną, białą i brunatną. Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo. No to widzimy się na początek lipca.
Proszę Państwa, dziękujemy za to miłe, czułe, energetyczne spotkanie. Lato jeszcze trwa. Lokal Mierzeja będzie czynny do końca września, więc jest okazja, żeby przyjechać na przykład, nie wiem, z Wiki Gabor albo z Roxaną Węgiel, jak będziesz miał ochotę. Będzie to też zawsze szeroko przyjęte, znaczy cudownie, bo jest tutaj burmistrz. Wszyscy wiemy, że człowiek otwarty na sztukę. A my przypominamy teraz Państwu, że pieniądze szczęścia nie dają, szczęście dają tylko zakupy. Nasz gość przywiózł książki i myślę, że to będzie fantastyczna pamiątka, bo można będzie zrobić sobie jakieś ładne zdjęcie i powiesić nad telewizorem obok portretu Żyda, który przynosi szczęście, jeżeli chodzi o pieniądze.
No powiedziałem.
Jarku, to są książki, których się nie kupi na Temu. Tych książek na Temu się nie kupi.
No tutaj, słuchajcie, jednak myśmy wydali to 10 czerwca z takim fantastycznym karykaturzystą bydgoskim, Leszkiem Kuszerskim. To się nazywa Grube Ryby i to naprawdę robi dużą furorę ta książeczka, bo tam po prostu no, trzeba obejrzeć i właściwie wziąć, mieć na pamiątkę, bo to jak gość przyjdzie do domu i nie wiadomo, co z nim robić.